Wszystkich zaproszonych na dzisiejszą uroczystość i za nas samych, abyśmy wspólnie wielbiąc Boga umacniali się w braterskiej jedności oraz podążaniu drogą Bożych przykazań. Ciebie prosimy.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. I teraz udamy się do szkoły i będziemy przeżywali następne części uroczystości.
Wielkie zaangażowanie całego środowiska, władz samorządowych, nauczycieli, rodziców, uczniów, uczestników tamtych wydarzeń i ówczesnej pani dyrektor Hanny Wasiluk. Wybraliśmy imię, które upamiętnia ważne wydarzenie z czasów drugiej wojny światowej. Co roku nasza szkolna społeczność czci ich pamięć poprzez szkolne uroczystości, tańce, pieśni, a w ubiegłym roku odbył się pierwszy uliczny bieg imienia bohaterów akcji V dwa. W tym roku gościmy szkołę partnerską z Przybysławic. To właśnie z ich okolic części rakiety zostały odesłane do Londynu. Akcja przebiegała pod kryptonimem Most trzy i takie właśnie imię nosi szkoła z Przybysławic.
Lucyna, nasza łączniczka Komendy Głównej z Londynu. I przepraszam bardzo, ale już więcej nie przyjedzie. Ona skończyła dziewięćdziesiąt dwa lata. I co jeszcze ciekawego, rak żołądka jej się przyczepił. Także ona czeka tylko, kiedy będzie koniec. Jeszcze raz serdecznie wszystkim dziękuję. Przede wszystkim za pamięć. Proszę Państwa, musicie teraz, przede wszystkim zwracam się do pedagogów. Walczcie o prawdę historii naszej, bo jak zapomnimy o korzeniach, młodzież zapomni.
Dwa i trzeci most. Proszę bardzo. Automat. Oryginalny samolot ściągnięty z muzeum chyba w Berlinie, to autorstwa kolegi Iwańca. I jeszcze krótka odezwa zastępcy dowódcy ochrony lotniska Motyl, pułkownika Zdzisława Baszaka do Was przeczyta kolega.